Hej, szczęść Boże, witajcie w kolejnym odcinku Wanted. Jakoś się rozkręciłem w tych Wantedach i ostatnio nagrywam co niedzielę, trzy niedziele chyba pod rząd. E, umieszczam Wanted i nie pamiętam takich czasów, kiedy to było ostatnio. Ale najwyraźniej dużo przeżywam i chcę się tym z wami dzielić, dlatego jeżeli macie do mnie cierpliwość, to posłuchajcie. Mam nadzieję, że też się jakoś w tym odnajdziecie, bo rzeczywiście to poszukiwanie Boga jest no, dla mnie osobiście fascynujące i bym najbardziej chyba chciał na świecie, żeby kogoś tym zarażać. Dlatego też nagrywam tę serię. Też dlatego, że mam takie doświadczenie i dlatego, że wierzę w to i spotykam takich ludzi, którzy też takie doświadczenie mają, dzielą się nim i tym samym też ja się tym ubogacam i poznaję nowe horyzonty. I można by powiedzieć, jakoś to wcześniej wiedziałem, o czym chcę dzisiaj powiedzieć, czyli że podczas ślubów, tu konkretnie podczas ślubów wieczystych siostry Eli, dokonuje się wielka łaska, przychodzi łaska, przychodzi Duch Święty, czyli obecność Boga, którą można odnaleźć. Tylko że inaczej było, jak ja składałem śluby wieczyste, inaczej jak bracia składali, czy siostry, ja byłem tego świadkiem, a inaczej też jak przewodziłem tej ceremonii składania ślubów, konkretnie tutaj w przypadku siostry Eli, składania ślubów wieczystych u mniszek zakonu kaznodziejskiego, dominikanek. I one mają swój ryt i on nie jest krótki. <laughs> Jest dużo modlitwy e, związanych, e, modlitwy związanej z, z tym błogosławieństwem, które dotyczy ślubów i tym samym z Bożą obecnością. Każda formuła ma znaczenie, można się w niej zagłębić, może być dla nas źródłem kontemplacji, czyli też przebywania w Bożej obecności, spotykania się z Bogiem. Jakoś szczególną wydała mi się litania do wszystkich świętych. Przyznam, że to było chyba najmocniejsze modlitewne doświadczenie. Mianowicie jakoś mi się to tak przełożyło pierwszy raz w życiu, że dla nas chrześcijan litania do wszystkich świętych jest jakby genealogią. Tak jak Żydzi mają genealogię, to czego jesteśmy choćby świadkiem w Ewangeliach Łukasza czy Mateusza, rodowód Jezusa, genealogia Jezusa, to Litania do wszystkich świętych jest jakby rodowodem naszym, tych braci i sióstr, które nas, którzy nas poprzedzali w wierze. I bardzo konkretnie tą litanię układała siostra Elia według swojego życia, według tego, kogo spotkała na swojej drodze, kto dla niej jest ważny na drodze wiary, w Kościele, w tym miejscu, w Kościele, w którym dzisiaj jest. I myślę, że każdy, każda z nas mógłby ułożyć taką litanię do wszystkich świętych. W ogóle zachęcam was i siebie chyba też zachęcam, żeby to kiedyś zrobić, bo to odsłania, kto jest moim przyjacielem, kto jest mi bliski. To jest właśnie mój rodowód, to jest moja genealogia. I poszczególne aspekty mojego życia biorą się z tego, że kogoś takiego poznałem, kogo wymieniam z imienia. Więc to było oczywiście ważne, ale najbardziej chcę się z wami podzielić doświadczeniem błogosławieństwa, najpierw welonu, a później obrączki. I przyznam, że się dość zdziwiłem, jak siostra Elia mnie poprosiła, żebym ja jej założył obrączkę po jej poświęceniu na jej palec. No był to dla mnie wielki zaszczyt, aż się tak lekko zapowietrzyłem, no bo to jest tak jak na ślubie. Tak zobaczyłem najpierw na tej takiej tacce tą jedną obrączkę, właśnie zwykle są dwie, jak błogosławię <laughs> związek małżeński, a tu jedna obrączka. Pobłogosławiłem, a później podszedłem. Wiedziałem też, że tam od środka tej obrączki jest napisany cytat biblijny, który siostra Elia chce zostawić jakby dla siebie, że to jest jakieś jej wyznanie. Myślę, że niektórzy małżonkowie też z tego korzystają i też wypisują sobie od wewnątrz w swoich obrączkach jakieś cytaty czy ważne słowa. I no po prostu byłem uczestnikiem. Nie tylko byłem świadkiem, ale uczestniczyłem, miałem swoją posługę, rolę w tych zaślubinach, w tych ślubach wieczystych, gdzie pada słowo aż do śmierci. Jak Bóg może w takim momencie być nieobecny?
Na pewno jest szczególnie obecny w tej relacji z siostrą Elią, tutaj konkretnie, ale to też dotyka mnie, który ma do spełnienia tę rolę, służbę. Pewnie dotyka też innych, którzy są wokół w taki czy inny sposób, w zależności w jakiej są roli, czy to będą rodzice, czy będą przyjaciele, czy współsiostry. Pewnie inaczej siostra przełożona tego klasztoru, inaczej mistrzyni, która przygotowywała siostrę Elię do złożenia tych ślubów. Każdy tu ma swoją relację z Panem Bogiem. I do tego, do tej relacji, też do tej osoby przychodzi konkretnie Pan Bóg ze swoją łaską. Dając najpierw łaskę, żeby w ten sposób uczestniczyć w życiu siostry Eli, ale też taką łaskę, którą mogę przyjąć, bo się wylewa podczas tej ceremonii, podczas ślubowania, podczas przeżywania ślubów wieczystych. Tak nie umiem nawet chyba o tym opowiedzieć, tak dużo się dzieje. Tak by mi się teraz chciało podzielić to na poszczególne wątki, na poszczególne części i nagrać z tego jeszcze wiele wantedów, <laughs> czy nie wiem, jakichś innych odcinków, ale przecież chyba nie o to chodzi, przynajmniej tak to rozeznaję na dziś. Chcę teraz wam o tym powiedzieć, że tu możecie znaleźć Boga. I tak jak was zachęcałem w poprzednim wantedzie, żeby wziąć udział w konsekracji Kościoła, to tutaj was zachęcam do tego, żebyście wzięli udział w konsekracji człowieka, który jest jakby naczyniem Bożej miłości, Bożej łaski, ale nie przedmiotem, jest osobą. Jest relacja miłości między tym, kto ślubuje i komu ślubuje, bo właściwie kto tu komu ślubuje. Siostra Elia tu konkretnie wypowiadała te słowa ślubów, ale czy to nie bardziej Pan Bóg ślubuje jej? Nam się kojarzy oczywiście miłość, wierność i uczciwość małżeńską. Tutaj akurat w zakonie dominikańskim i u braci, u sióstr ślubujemy posłuszeństwo i tylko posłuszeństwo jako tym, ten element najwznioślejszy zjednoczenia z Bogiem. Tak to odczytujemy w naszym zakonie, więc To ślubowanie posłuszeństwa, czy bardziej ślubuje siostra Elia Panu Bogu, czy Pan Bóg ślubuje to posłuszeństwo, wierność, miłość jej. Bo cóż masz, czego byś nie otrzymał. Cały ogrom tej łaski, tego, co tu się wydarza, jest dla mnie zadziwieniem. Tak jak powiedziałem, uczestniczyłem wiele razy w ślubach wieczystych, ale przyznam, że to doświadczenie jest dla mnie wyjątkowe i mam nadzieję, um, takie zostanie, że tak chcę je zapamiętać jako szczególne. I dzielę się tym z wami i wam opowiadam. I zachęcam do tego, żebyście w tym uczestniczyli. A może ktoś z was też będzie składał wieczyste śluby, albo tak jak ja usługiwał przy wieczystych ślubach. Życzę każdemu, każdej z was ogromu łask, bo to naprawdę jest miejsce, moment Bożej obecności. Trzymajcie się z Panem Bogiem. Hej!